Dzień dobry, Sebastian.
Cześć.
Sebastian Grotek, firma Moya.
Tak, dokładnie spółka Anwim, brand Moya, szerzej znana jako sieć stacji paliw w tej chwili.
I to jest w tym momencie kluczowe. Co przedstawiciel sieci stacji paliw robi w programie o elektromobilności? Twoja scena.
Tak. W tamtym roku, 2023, w maju ogłosiliśmy strategię, zieloną strategię przejścia z koncernu paliwowego w koncern multienergetyczny. Oznacza to, że jakby kluczowym dla nas jest troska o środowisko. Jak wiemy, paliwa kopalne zawsze będą spalane i fizyki nie oszuka się, więc szukaliśmy rozwiązania, jak w tą zrównoważony rozwój pójść dalej. Ogłosiliśmy strategię przejścia na stacje ładowania, elektromobilność oraz produkcję zielonej energii, bo wszystkie nasze stacje będą dostarczały w 100% zieloną ekologiczną energię z wiatru, ze słońca i taka jest cała koncepcja wybudowania do 2030 roku 4000 punktów własnych ładowania. Głównie to będą stacje DC.
Okej, ale to jest marketing, który brzmi przepięknie. Natomiast za nim, albo jeszcze przed nim musi być biznes. I powiedziałeś o 4000 stacji ładowania, w związku z tym ktoś to musiał policzyć i ktoś pewnie wpadł na genialny pomysł, że to się będzie spinać, że to się będzie sprawdzać. Mylę się?
Nie, nie mylisz się, tak.
<laughs> No właśnie.
Jako spółka akcyjna u nas nic nie jest przypadkowe, tak? Zanim ogłosiliśmy w maju tamtego roku, były wiele, wiele miesięcy badań, rozmów i sprawdzania, w jakim kierunku na pewno to pójdzie i jak optymalizować ten biznes. Więc tak, policzyliśmy to, sprawdziliśmy. Nie jest to łatwy biznes, na pewno nie jest to łatwa strategia, bardzo ambitny plan 4000 punktów. Minęło 15 miesięcy od tamtej pory i już teraz wiemy, że na pewno nam się to uda, ale tak, nie jest to łatwe.
Dobra, do 2040 roku trochę czasu jeszcze mamy.
30.
30, przepraszam.
Tak jest.
No ale nawet do 30 <laughs> trochę jeszcze mamy. A z czym mamy do czynienia dzisiaj? Jak wygląda to w dniu dzisiejszym? Czy klienci, to złe słowo, czy użytkownicy samochodów elektrycznych, kierowcy samochodów elektrycznych Mają coś, czy Moya ma coś im do zaoferowania?
Tak, jak najbardziej. Mamy już pierwszą stację ze względu na to, że w Polsce na przyłącza energetyczne czeka się bardzo długo.
Mhm.
Nawet jeżeli te półtora roku temu zgłaszaliśmy, to dopiero ten wzrost będzie w tej chwili, więc mamy pierwszą stację 180 kW w Port Radomsko i ona już działa.
Mhm.
Do końca tego roku będziemy mieć kolejne około 30 stacji. W 2025 następne 140. Wszystkie prąd stały, DC między 120 a 180 kW, ale już w tej chwili wychodząc naprzeciw potrzebom naszych klientów, których mamy struktur paliwowych, a oni systematycznie przechodzą na elektromobilność, dostarczamy im dwie aplikacje, które już w tej chwili działają. To jest Moja Firma dla klientów B2B, dla klientów flotowych oraz aplikacja dla klienta indywidualnego Super Moja. I w tej aplikacji można i ładować, i tankować, bo tak jak powiedziałem, nawet jeżeli ktoś przychodzi, czy to jest rodzina i zmienia jeden samochód na elektryczny, to on potrzebuje mieć możliwość i zatankowania, i załadowania. My wychodzimy z taką możliwością jako pierwsi i to samo floty. Bardzo mało flot będzie takich, które mogą sobie pozwolić na to, żeby przejść od razu w 100% na elektryfikację, więc dostarczamy im taką możliwość.
Jasne.
Oczywiście, jeżeli mówimy o aplikacji Moja Firma, do tego są jeszcze oczywiście zbiorowe faktury, wszystko to, co klient flotowy potrzebuje. Jeżeli chodzi o klienta indywidualnego, to oprócz tej możliwości ładowania i tankowania wychodzimy z możliwością zbierania punktów lojalnościowych, dzięki którym klienci mogą wymieniać to na rabaty i nagrody.
Jasne, ja to rozumiem. Zaraz rozwiniemy ten wątek troszeczkę. Natomiast uściślijmy, żeby była jasność, bo ty powiedziałeś o jednej działającej stacji ładowania. Rozumiem, że w tej aplikacji znajdują się też stacje roamingowe. No właśnie, chciałbym to rozwiać, bo to jest kluczowe, bo wiesz, nie chciałbym, żeby ktoś odebrał, że daliście aplikację, w której wpakowaliście tylko jedną stację ładowania i hello, ładujcie się tylko w Radomsku.
Tak, oczywiście. Nie, nie, nie. Jasne, jak najbardziej. Właśnie wychodząc naprzeciw tych klientów, których już w tej chwili mamy, udostępniamy na ten moment 2,5 tysiąca
Aha. I to brzmi, tak.
punktów ładowania dla naszych klientów i na jednej, i na drugiej aplikacji.
Mhm.
Docelowo do 30 roku chcemy ich mieć 10 tysięcy łącznie z tymi naszymi, tak by nasi klienci mogli się załadować w każdym miejscu, gdzie tego będą potrzebowali.
Mhm. Dobra, a powiedz mi coś takiego, że no to żadna tajemnica. Wiemy, że dzisiaj tych aplikacji ze stacjami ładowania, które mają też stacje roamingowe, trochę jest. Klienci już powoli mogą sobie wybrać albo tą, albo tą, albo jeszcze inną.
Co przemawia za tym, żeby zainstalować waszą aplikację i korzystać akurat z tych stacji roamingowych poprzez aplikację Moya?
Tak, jeżeli mówimy o aplikacji dla klientów indywidualnych, to jako jedyni wychodzimy z możliwością zbierania punktów lojalnościowych i dzięki temu wymiany na przykład nagrody, tak?
Mhm.
Czyli nasze stacje ładowania na ten moment będą rozmieszczone przy stacjach paliw, gdzie zawsze klienci będą mogli skorzystać z całego asortymentu i gastronomii.
Ale na chwilkę ci przerwę. Czyli dzisiaj, jeżeli ja skorzystam z waszej aplikacji i skorzystam z ładowania z którejś ze stacji, no działających w roamingu, ale znajdującej się w tej aplikacji, to wówczas też zostają mi naliczone jakieś punkty, tak?
Tak? Dokładnie tak.
Aha, no i to jest super, bo rzeczywiście inni operatorzy tego nie mają.
Dokładnie. Ładując z każdej kilowatogodziny do naszego portfela, że tak powiem, dochodzą punkty, które można wymieniać na nagrody lub rabaty.
Mhm. Innymi słowy, te programy, które znamy ze stacji paliw, różnych koncernów, z którymi chyba wszyscy kierowcy mieli do czynienia i wiedzą, że te punkty można zbierać, po prostu teraz przenosicie, czy w jakiś sposób adoptujecie na punkty ładowania.
Tak, chociaż nawet przenosimy, oczywiście w aplikacji to jest spójne, więc portfel jest jeden, niezależnie czy na jednej aplikacji ktoś będzie lał paliwo dzisiaj, a jutro skorzysta z ładowarki, to zbiera jedną pulę punktów, które może wykorzystać.
Mhm. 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 Okej, a co będę za te punkty mógł sobie nabyć? To samo co... Bo ja nie znam tego programu, sam dopytuję, czy na przykład będę miał możliwość, nie wiem, darmowych kilowatogodzin, czy czapeczkę, kubeczek, smycz, no wiesz, ciekawi mnie to.
Jakby na ten moment punkty możemy wymieniać na stacjach paliw, korzystając z asortymentu, z gastronomii, tak?
Mhm.
Czy to będą napoje gorące, zimne, czy produkty gastronomiczne do jedzenia. Tak?
Mhm.
Już nie mówimy tutaj tylko o hot dogu, bo nasza gastronomia na stacjach paliw jest ogromna, więc tak, będziemy mogli już w tej chwili wymieniać na to. Jakby badamy cały czas, w którym kierunku klienci chcą, byśmy te punkty kierowali i na pewno to będzie się zmieniało z biegiem miesięcy i lat, dostosowując potrzebę klienta do tego, gdzie on chce wykorzystać te punkty.
Znaczy wiesz co, to nie to, żebym tutaj nadmiernie gloryfikował, natomiast mnie się ten pomysł bardzo podoba, dlatego że ja już niejednokrotnie mówiłem, że brakuje jakiegoś systemu lojalnościowego, systemu motywacyjnego, właśnie programu lojalnościowego dla kierowców samochodów elektrycznych. Jeżeli z czymś takim wychodzicie, mega, zwłaszcza że czegoś takiego nie ma, więc myślę, że świetna rzecz.
Tak, chcieliśmy, dokładnie tak jak mówisz, chcieliśmy wyjść z czymś, czego nie ma, zaskoczyć trochę rynek, szczególnie w tym momencie, kiedy musimy czekać na wybudowanie kolejnych stacji.
Mhm. Dobra, a teraz ten plan na najbliższe lata, już poniekąd o to zahaczyłeś. Powiedziałeś, że kolejne stacje ładowania, szybkie stacje, które będą się pojawiać, będą znajdowały się w obrębie stacji, <laughs> chciałem powiedzieć ładowania, stacji benzynowych?
Tak. Stacji paliw, tak.
Stacji paliw?
Tak, w tym roku i w następnym większość będzie to na stacjach paliw.
Mhm.
Spowodowane jest to tym, że w momencie, kiedy ogłosiliśmy strategię, te grunty już mieliśmy i mogliśmy zgłaszać warunki przyłączeniowe do tego, by mieć przyłącza energetyczne, tak?
Jasne.
I to poszło szybciej. Dlatego na stacjach paliw będą one jako pierwsze, ale nie zamykamy się na stacje paliw.
Mhm.
Wiemy, że stacje paliw są bardzo dobrym miejscem pod ładowanie ze względu na to, że każdy klient może skorzystać z czystej toalety, tak, z gastronomii, ze sklepu, ale również są kamery, jest oświetlenie, więc to jest na pewno na plus dla klienta, ale nie zamykamy się na to i wychodzimy w takie miejsca, gdzie klient samochodu elektrycznego, bo wiadomo, to będzie trochę inne niż w paliwach konwencjonalnych, będzie tego potrzebował, tak?
No, z gastronomii przede wszystkim, pewnie. Mhm.
Czyli i galerie, i hotele, ale również też miejsca, gdzie na trasach, gdzie nie ma naszych stacji paliw, a jest do tego infrastruktura, byśmy wybudowali hub ładowania.
Mhm. Wiesz, do hubów za moment przejdziemy, natomiast mnie się wydaje, że pomysł stawiania stacji ładowania przy stacjach paliw jest bardzo, bardzo dobrym pomysłem, dlatego że tam już ta gastronomia działa, jest znacznie bardziej rozbudowana, a wiesz, kierowca samochodu elektrycznego, no nie oszukujmy się, nawet jeżeli to będą bardzo szybkie stacje ładowania, no te 20 minut minimum będzie spędzał. W związku z tym automatycznie macie generowaną sprzedaż usług dodatkowych.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Więc to jest, wiesz, gdybym ja miał doradzać, myślę, że pewnie w pierwszym momencie wykorzystywałbym te tereny, dlatego że tam już nie musicie sobie, nie wiem, maszyn vendingowych dostawiać, czy jeszcze czegoś innego, żeby tego klienta trochę przytrzymać.
Dokładnie tak, może nawet nie przytrzymać klienta, bo jakby dążymy do tego, żeby było jak najszybsze to ładowanie, jakby inwestujemy głównie w duże moce, ale tak, wykorzystujemy, bo widzimy przede wszystkim, że klienci tego oczekują.
W cudzysłowie oczywiście, wiesz, o co mi chodzi. Mhm. Mhm.
Dla nas to był naturalny krok, tak? Jak w pewnym momencie na stacjach paliw pojawiło się LPG, później AdBlue, to dla nas to jest kolejna energia, w tym momencie nie jest płynna, tylko energia elektryczna.
Mhm. Dokładnie tak. A powiedz mi proszę, bo na pewno już to wiesz, Jeżeli chodzi o samo zaprojektowanie tego stanowiska ze stacją ładowania, to będzie tak, jak to ma miejsce teraz, że wiesz, stoi sobie stacja, czy nie wiem, może macie w planach, wiesz, zadaszenie tego, czy jeszcze jakiś inny pomysł?
Tak jak powiedziałem wcześniej, badamy wiele scenariuszy i tak, zadaszenie jest często podnoszone, że jest to ważne.
Mhm.
Oczywiście nie w każdym miejscu jest taka możliwość wybudowania.
Oczywiście, że tak.
Inną sprawą jeszcze jest inwestycja, która jakby w połączeniu ze wszystkim musi się zwrócić.
Mhm.
Badamy to. Nie będą to na pewno przy pierwszych stacjach, ale w przyszłości przy większych produkcjach chcemy, by tak.
Wiesz, pytam o to nie bez powodu, bo jeszcze kilka lat temu najważniejsze jest to, żeby było gdzie się naładować i żeby była moc. Dopiero niedawno <laughs> została, powiedzmy, liczy się ta większa, ale klienci coraz więcej oczekują i chociażby czytając różne, dyskutując z kierowcami samochodów elektrycznych, a następnie czytając ich wypowiedzi na różnego rodzaju grupach dyskusyjnych, forach, portalach społecznościowych itd., itd., coraz częściej właśnie pojawiają się różnego rodzaju opinie, że stanowiska ze stacjami ładowania są tak traktowane trochę po macoszemu, że właśnie jest stacja ładowania i wokół niej nic nie ma. Pomijam huby, oczywiście, mówię o pojedynczych stacjach.
Tak jest.
A z kolei versus stacje paliw, no tutaj mamy i zabudowane, i właśnie ten daszek, i zupełnie inną infrastrukturę, tą gastronomiczną. Dlatego zapytałem o to, czy może byście chcieli zrobić coś więcej.
Tak, chcielibyśmy i tam, gdzie będzie taka możliwość, nie tylko fizycznie wybudowania, ale biznesowo, to będziemy dostarczać wszystkie i usługi, ale i udogodnienia dla klientów.
Mhm. Mhm. Dobra, stacje paliw i stacje ładowania na nich mamy za sobą. Zacząłeś coś mówić o hubach, ja ci przerwałem. Słucham.
Tak, jakby w pierwszej kolejności budujemy, tak jak powiedziałem, ten rok kilkadziesiąt, następny już ponad 100 to będą pojedyncze stacje, tak byśmy mogli tą mapę jak najbardziej rozproszyć po całym kraju, żeby było gdzie się ładować, ale następnym krokiem widzimy, że też rynek w tą stronę idzie i klient tego wymaga, by podjeżdżając były minimum te 4 punkty. I idziemy tym trendem i w tych miejscach, gdzie będzie taka możliwość, ale również oprócz też tej biznesowej
Mhm.
będzie takie zapotrzebowanie, będziemy budowali huby wielostanowiskowe, czy to przy trasach, czy w miastach, minimum 4, ale zdarzą się i 6, 8, a nawet i więcej punktów w jednej lokalizacji.
Na ten moment mamy w developmencie kilka takich lokalizacji, ale zdecydowanie będzie tego więcej w najbliższym czasie.
Fajnie, wiesz, z mojego punktu widzenia to wygląda tak, jak tradycyjne koncerny paliwowe no ewidentnie skręcają w kierunku koncernów niemalże energetycznych. No, znaczy nie odcinacie zapewne sobie tej nogi związanej z paliwem, ale idziecie zupełnie jakby rozkręcacie, prawda?
Tak, skręcamy. Paliwa nadal będą oczywiście, bo one będą jeszcze się przez wiele lat lały, ale na początku jest to dobudowanie kolejnej nogi, która wiemy, że za ileś lat będzie stała już sama.
Oczywiście. Mhm.
I tak skręcamy z koncernu paliwowego stricte w koncern multienergetyczny, gdzie nie tylko będziemy dostarczać tą usługę ładowania dla klienta, ale będziemy również produkować własne źródła, czyste, ekologiczne źródła z fotowoltaiki, z wiatru, tak by dostarczyć w pełni 100% ekologiczną energię dla klientów. W przyszłości, jeżeli tylko będzie taka możliwość, to również wodór. W tej chwili wiadomo, jest to bardzo daleka droga, ale mamy to gdzieś z tyłu głowy i budując już w tej chwili nasze stacje, myślimy o tym na przyszłość.
Czy wiesz, no brzmi ciekawie, brzmi dobrze, ale przede wszystkim oznacza to, że ktoś, albo nie tylko ktoś, albo wiele osób, które budują te strategie, zarządzają, no bacznie obserwują rynek i widzą, gdzie będą pieniądze leżały. Bo już leżą, ale jeszcze nie takie, jakie będą za kilka czy kilkanaście lat.
Tak. No, znowu to powiem, to klienci tak naprawdę ten kierunek wyznaczają, a widzimy, że ten rozwój jest bardzo duży.
Mhm.
Wiadomo, że nie taki jak na zachodzie, ale co dla nas jest plusem, bo my nie musimy popełniać tych błędów, które oni już popełnili, więc swoim tempem, ale bardzo szybkim rozwijamy i tak jak w tej chwili jest biznes w paliwie, tak w przyszłości będzie musiało być również w elektromobilności.
Mhm. Dobra, a wróćmy jeszcze na moment do tych waszych aplikacji, do klientów, do stacji roamingowych. Czy już widzicie na przykład, czy więcej jest klientów indywidualnych, czy na przykład flotowych?
Na ten moment, no, trudno też mówić o statystykach przy jednej własnej stacji, ale z samej perspektywy tego, że w Polsce duża większość samochodów jest jednak w firmach, to podobnie się to układa, jeżeli chodzi o statystyki wolumenu podanej tej energii, chociaż coraz więcej klientów używa karty płatniczej, i aplikacji Supermoja, więc idzie w stronę wypośrodkowania, ale minimalnie więcej jest klientów flotowych.
Mhm. Wiesz, w mojej ocenie rynek flotowy, elektryczny rynek flotowy dopiero przed nami. Że to, co na razie mamy, to są dopiero pierwsze floty, elektryfikacja pierwszych flot, ale wysyp dopiero nastąpi, więc myślę, że tutaj dużo jeszcze ciekawych dni i lat przed wami. Słuchaj, nie będę ukrywał, zaskoczyłeś mnie czymś przed naszym nagraniem, rozmową. Co ty tam sobie wymyśliłeś?
Tak, mamy mały konkursik, może nie wiem, jak to nazwać, prezent, tak, prezent dla widzów naładowanych.
Prezent. Mhm.
Pierwsze 10 osób, które oglądając wejdzie na link, który pewnie wstawimy pod filmem, na nasz nowy profil Moya Energia na LinkedInie i wpisze w komentarzu Super Moja, czyli naszą aplikację lojalnościową, również polubi nasz profil, dostanie 1000 punktów do tej aplikacji, które będzie mógł wykorzystać na nagrody.
Mhm. <laughs> Czy ja też mogę? <laughs> Bo mnie skusiło te 1000 punktów, wiesz? Nie no, żartuję oczywiście.
Jak będzie... Tak, no jeżeli będziesz chciał skorzystać, to pewnie.
<laughs> Nie, to był taki żarcik, drodzy widzowie, nie będę wchodził wam tutaj w szranki i konkury.
Oczywiście.
To 10 miejsc jest tylko i wyłącznie dla was.
Tak.
Okej, no słuchaj, no to ja w takim razie dziękuję ci bardzo za naszą rozmowę i będę się chętnie przyglądał temu, jak to będzie się rozwijać.
Bardzo ci dziękuję.
Michałek, chodź do nas.
Cześć, witam Cię w studio Naładowanych, w ogniu pytań.
Cześć, witam cię.
Powiedz mi, jak trudno jest pracować w firmie, która do tej pory, jakiś czas temu była firmą tylko i wyłącznie paliwową, czyli można powiedzieć, że w żyłach każdego pracownika płynęła benzyna albo diesel, a teraz musisz tam wtłoczyć trochę energii elektrycznej. Łatwo?
Bardzo fajne pytanie, tak. Łatwo nie jest. Łatwo nie jest, chociaż te 1,5 roku pokazało, że coraz więcej osób tym tematem się interesuje. Każdy chce przetestować samochód elektryczny, każdy chce dotknąć tego.
A to jak wsiądzie, pojeździ, wysiada i mówi, już nie chcę tradycyjnego napędu.
Niektórzy tak, naprawdę niektórzy w ten sposób wsiadają z takim lekkim poruszeniem głowy, że po co, a wysiadając stwierdzają, kiedy ja taki będę miał. Tak.
No właśnie, bo to jest ciekawe zderzenie, można powiedzieć, takich motoryzacyjnych kultur. Z jednej strony mamy tą tradycyjną motoryzację, tradycyjną formę dystrybucji paliwa, czyli stację paliw, a z drugiej strony macie teraz możliwość wyjście poza te stacje paliw, ale wyjście nie tylko w kontekście dystrybucji, ale również podejścia do klienta dzięki aplikacji. Czy dwóch aplikacji tak naprawdę, które będą miały pewne unikalne funkcjonalności dla waszych klientów.
Tak, to jest coś nowego, do czego musieliśmy się szybko przyzwyczaić. Na szczęście udało się to bez problemu uzyskać. Są pewne połączenia, których się nie da ominąć i one są skorelowane ze sobą, ale tak, no, wiele rzeczy, które jest nowe, musieliśmy dostosować i zrozumieć.
Ja mam takie wrażenie, że wasza strategia jest takim potwierdzeniem w kontekście elektromobilności takiej prawdy, że tak naprawdę samochód elektryczny to jest taki normalny samochód, tylko ma trochę inne źródło napędu i należy go traktować tak samo. I wy tak w to wtopiliście w waszą ofertę, że obsługujecie jednych, drugich, trzecich, czy to jest samochód napędzany silnikiem benzynowym, czy diesla, czy to jest gaz, czy to jest energia elektryczna. Każdy klient dostanie to, czego potrzebuje, czyli zasilania do swojego silnika.
Dokładnie tak, no bo dla nas to jest kolejna po prostu energia, którą musimy dostarczyć do klienta. Jak wcześniej powiedziałem, pewnych rzeczy musieliśmy się nauczyć, bo są inne, ale jakby w całej strukturze to jest coś, co dokładamy, tak jak kiedyś dokładaliśmy na przykład AdBlue, w tej chwili energię elektryczną. Z tym, że w tym układzie jeszcze jest ta możliwość, że tą rafinerię my możemy sobie zbudować i to oczywiście w cudzysłowie, tak.
W cudzysłowie, no to jest kluczowe. Dystrybucja tego paliwa jest dużo prostsza w pewnym sensie.
Tak, dokładnie.
I dużo mniej zależna od czynników zewnętrznych, można powiedzieć. Tak jak mieliśmy w zeszłym roku zawahanie na rynku paliw, tak sytuacja energetyczna, mam wrażenie, w Polsce już się stabilizuje i ceny, czyli przewidywalność biznesu też będą stabilne w przyszłym roku.
Im więcej OZE, im więcej wiatru, im więcej farm słonecznych, tym ta stabilizacja będzie coraz lepsza. Widzimy to, idziemy w tym kierunku i na pewno dla wszystkich będzie to z korzyścią.
Paweł, jak opuszczał studio, zostawił nas tematem makro hubów, tak?
Tak. Możemy ogłosić, że podpisaliśmy umowę strategiczną z siecią sklepów Makro, gdzie wybudujemy w większości dużych miast w Polsce huby ładowania, wielostanowiskowe huby ładowania dużej mocy, bardzo dużej mocy.
Jest to naprawdę coś, co na pewno w branży wyznaczy trochę nowy kierunek, bo tych hubów jest niewiele na ten moment.
Jeszcze za mało?
Mówię jakby o całej branży, tak?
Mhm. Tak, mówię, że jeszcze za mało, że huby to są oczekiwane przez klientów miejsca, gdzie można ładować samochody.
Jeszcze... Tak. Szczególnie w tych miejscach, gdzie jest duże zapotrzebowanie, no jedna stacja już generuje w godzinach bardzo popularnych kolejki, więc ludzie oczekują tego, by tam było więcej punktów i my wychodzimy naprzeciw tym potrzebom i budujemy w tych miejscach od 4 do 8 punktów ładowania.
I faktycznie można się spodziewać, że Makro to jest takie miejsce, które ściąga biznes, które przyciąga biznes. I w kontekście samochodów osobowych, i w kontekście lekkich samochodów dostawczych, a może i w przyszłości większe auta będą się tam ładować.
Tak, też jakby dla nas było naturalnym wyjście do takiego partnera, który obsługuje w większości floty. Mówimy, że klient indywidualny w tych lokalizacjach i tak będzie dla niego to atrakcyjne, a badając, gdzie nasi klienci flotowi poruszają się, wiemy, że dla nich też, tak, będą te miejsca atrakcyjne i to jest połączenie korzyści dla obu tych grup.
Jakie największe wyzwania na rok 2026? Ja wiem, że mamy jeszcze 2025, mamy jeszcze trochę czasu w tym roku do końca, ale na pewno macie już ambitne plany.
Mamy ambitne plany. To, co ogłosiliśmy, wiemy, że jak na ten moment udaje się realizować i jeżeli tylko pozwolą na to przyłącza energetyczne, to zrealizujemy wszystko to, co ogłaszamy. Wydaje mi się, że tu są największe zagrożenia, jeżeli chodzi o energetykę, infrastrukturę energetyczną.
Czyli to, nad czym pracuje cała branża, żeby skrócić ten czas od zamówienia mocy do realizacji tego przyłącza faktycznie w miejscu odbioru, czyli w miejscu, gdzie powstanie ładowarka.
Tak. Tak, dokładnie, bo jeżeli mówimy o niezawodności sprzętu, o serwisie, to jakby to już jest w naszych strukturach i możemy sobie to zapewnić, czy informatycznie, czy serwis fizyczny, więc tego się nie obawiamy. Znamy też rynek paliwowy, który w wielu miejscach jest podobny i na tym spółka zjadła zęby, więc tego się nie obawiamy. Jedynym zagrożeniem jest to, że te przyłącza będą później. One i tak będą, tak, jedynie może być to później, ale tak jak powiedziałem, na ten moment wszystko idzie zgodnie z planem.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Oczywiście trzymamy kciuki i zaproszenie do studia otwarte. Spotkajmy się za rok, porozmawiajmy, jak realizacja planów, jak sieć urosła.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.